Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy Pack and Play, a moim gościem jest Lachu. Witam serdecznie.
Siemanko, przyszedłem razem z moim bramkarzem. <laughs>
<laughs> Tak jest, jeżeli nie widzieliście pierwszego spotkania, to koniecznie zajrzyjcie na kanał do Lacha. Tam właśnie no działo się sporo. <laughs> Bramkarz ciekawy, wiele bramek tam padło, no i były emocje. <laughs> Tak,
Nic nie powiem więcej, nic nie mówię.
wszystko zobaczycie na jego kanale, no a my myślę, że możemy zaczynać. Otwieram oczywiście 7 paczek, z których robimy sobie składzik. Przegrany quickselluje cały skład.
7,5 tysiąca, pierwsza paczka, tak?
Tak jest, otwieramy.
O, jaka ładna flara.
O.
Świecący. O kurde, ty, on jest coś wart chyba, tak mi się wydaje.
Tak? O kurde. <laughs> Czyli coś się dzieje.
Powiem ci nawet ile. A nie, 3000?
Czyli już...
Serio? Myślałem, że więcej.
No ale to już widzę, że tam gruby traf na początek.
Łe.
Powiem ci, że ja już mogę się cieszyć z jednego trafu i chyba wiesz z jakiego.
Masz bramkarza pewnie.
Tak. <laughs>
Nie.
O Boże.
Nie tak miało to być.
No to lecimy z drugą paczką. Na początku tam już słyszeliśmy, że Lachu coś ciekawego trafił.
Tak.
Zobaczymy w składzie.
Ja nadal czekam na bramkę.
A u mnie no rare.
Czekaj, sprawdzam właśnie drugą paczkę, ale możliwe, że...
Nie mów, że znowu coś warte.
Nie mam bramkarza znowu.
Aha. <laughs> To ja ci powiem, że mam drugiego bramkarza. <laughs>
Ale mam za to raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciu zawodników.
O kurde, no to już jakieś zgranie potem łatwiej zrobić pod taki składzik.
Ja w to nie wierzę. Nie, nie, to nie jest możliwe. To się nie dzieje naprawdę, nie.
No. Ale przynajmniej teraz mam napastnika, tylko że słabego.
Wiesz co, jak nie będę miał bramkarza, to ci wystarczy nawet obrońca na ataku.
<laughs> No tak, też prawda.
Jakiś obrońca taki z dobrymi strzałami.
No.
O takiego Lajuna jakbyś sobie trafił.
Wow, panie.
<laughs>
A w sumie nie widziałem jego karty w tej Fifie.
To ja chyba też nie.
Dobra, no to trzecia paczka.
Póki co jest u mnie niezbyt fajnie. Flary latają.
<laughs> Lachu bez bramkarza. Wszystko w normie.
A full ofensywa po prostu.
Wow. Kurde.
Nie, ej, nie mam, kolejna paczka i nie mam. Ty, a mam w środku jedną tą złotą paczkę.
Ej, to ogólnie to jest niemożliwe. O panie.
Czyli sobie mogę dorzucić.
No.
O.
Już liczysz na jakiegoś bramkarza.
Tak, to jest paczka z bramkarzem przygotowana dla mnie.
<laughs> Paczka z bramkarzem. Paczka, która gwarantuje ci bramkarza w składzie.
<laughs> Zrobiona specjalnie dla mnie. Ty, trafiłem gościa, który przedtem był na bramce. W drugiej połowie.
Tego rupa.
Tak, rupa trafiłem.
<laughs> O panie.
Ale lipa. Dobra, ja już jestem gotów na czwartą.
Okej. To już masz bramkarza, tak, Lachu? Tego rupa trafiłeś?
Nie, aha, ale śmieszne ty. Kamarę jeszcze zaraz trafię.
<laughs> Tak jest, dobra. Otwieramy czwartą pakę.
No proszę, dajcie bramkarza.
O, w końcu jakiś rare. Ale nie taki, jaki bym chciał.
Będzie bramkarz w środku czy nie?
Ty, nie ma dalej.
Co? Najlepsze jest to, że trzy paczki zostały.
Yeah. Ale trafiłem Polaka, Silvera.
No proszę. A Polska Liga?
Tak. Chcesz zgadywać dalej?
<laughs> Jakiś... No nie no, Wawrzyniak to pewnie nie jest.
Świecący.
Świecący srebrny. No tylko Wawrzyniak mi przychodzi do głowy.
Nie.
A wystąpi w pierwszym składzie?
O nie, no wątpię.
Nie no co ty, daj mu szansę. Albo na bramkę.
Nie.
<laughs>
<laughs> Nie. Nie, nie, nie. No dobra, ile zostało? 3 paczki, tak?
Teraz tak, piąta, szósta, siódma.
Okej.
Otwieramy?
Tak, możemy.
Okej.
Proszę, no dajcie mi bramkarza, takiego przynajmniej Courtois będę.
Nie wierzę w to. Znowu bramkarz. <laughs> I trzeciego bramkarza mam.
To już wiem, gdzie są moi bramkarze.
Dwóch bramkarzy w paczce.
Ej, ja nie mam. Ja nie mam znów następny.
Przyrzekam.
Nie.
Dwóch bramkarzy <laughs> w paczce mam. Razem czterech. Ja muszę bramkarzem w pierwszym składzie grać.
Nie wierzę w to.
O kurde.
No ja ostatnio go używałem chyba nawet, tak.
Ja na Lechii 3 lata na mecze nie byłem.
Tak?
No.
Ja nie byłem nigdy. <laughs> Dobra, ja jestem gotów na szóstą z bramkarzem.
<laughs> Okej, szósta paczka. I trzymam kciuki.
Tak, patrzę, bo ja tu miałem gdzieś tu rękawice bramkarskie, może jakbym je przyniósł, to by...
Nie no, bramkarz znowu.
Coś się świeci. LW. Ty, znowu go trafiłem.
O kurde. Tego samego?
Nie mam bramkarza! Jej, jak ja was nienawidzę!
To jest przedostatnia paczka.
Jak to jest możliwe? <laughs>
Lachu, powiem ci tak, ja mam trzech świecących bramkarzy. I to...
Ile chcesz za jednego?
<laughs> Oj, powiem ci, że dużo.
<laughs> Wypożycz mi. No nie.
Ale kurde, to są jakieś jajca.
To jest chamskie, naprawdę, to już się robi chamskie.
A ja mam razem pięciu bramkarzy. Dobra, to otwieramy dalej.
Ej, trzymajcie kciuki teraz, kurde, aż nie chcę patrzeć.
Siódma paczka. Oby nie było bramkarza.
Nie patrzę, naprawdę nie patrzę.
U mnie jest bramkarz znowu! To jest niemożliwe. A u ciebie?
Czekaj, na razie mi się nie pokazał. Nie przewijam. Proszę.
Nie ma.
Wczytuję się. Nie mam bramkarza.
Yeah.
Nie!
Fu.
Ale jeszcze jest ta jedna paczka.
<laughs>
W niej jest nadzieja. A wiesz, co jest najgorsze?
Aha, no, no, no.
Mam zbyt wiele kart i muszę powybierać, kogo użyć, a kogo nie.
Aha, czaj. No bo miałeś tam w pięciu albo sześciu zawodników w jednej paczce.
Ale lipa, ty. Tak, a teraz dostałem znowu 5 chyba.
Aha, no powiem ci, że ja nie wiem, co powiedzieć na ten temat z tymi bramkarzami, ale ja mam sześciu bramkarzy.
Świetnie. Bardzo, bardzo mnie to cieszy.
<laughs> Będę sobie zmieniał co 15 minut.
<laughs> I co? Idę otwierać tą paczkę za 5000.
Tak jest. No, otwieraj, otwieraj.
Czekaj, gold pack. Co będzie w środku?
Prawy obrońca mi wyskoczył na razie. I... Jest bramkarz! Jest!
Kurde!
Jest! To jest ta paczka z bramkarzem, ja ci mówiłem.
Dlaczego? Nie. A miało być tak pięknie. <laughs> No, nieźle.
Okej, tylko teraz za kogo go dać? Jaki fart.
Dobra, my idziemy ustawić nasze składziki. Na razie tak to wygląda. Zobaczymy, co uda nam się złożyć. Lachu ma bramkarza,
Jest. Ale się cieszę, stary.
<laughs> także będzie ciężko prawdopodobnie. No to widzimy się już w meczyku.
Tak jest. Dobra, pokaż, co tam masz ciekawego.
Okej, zobaczmy. Zobaczmy składzik. Znowu masz Felipe Andersona.
O!
Masz też tego Herma, tak?
<laughs> Trupa.
O panie. No dobra.
Ale ty masz, kurde, obronę masz fajną. 4, 2, 3, 1, drugi wariant.
Tak. No jest Berahino na ataku. Jestem ciekawy tego Berahino. Bo on nawet spoko.
On jest szybki z tego, co pamiętam, nie?
82 tempa ma coś takiego, więc jakiś to plus jest. Także no zobaczymy, jak pójdzie tym razem. Lachu ma bramkarza, więc tak łatwo nie będzie.
W końcu.
<laughs>
W końcu mam golkipera.
No
Jak teraz dostanę piątkę, to już nie ma żadnego usprawiedliwienia.
ja mam czterech bramkarzy na ławce, także będę sobie zmieniał.
<laughs>
<laughs> Dobra, zaczynamy.
Jakoś tak ładniej od razu jest.
No, jak...
Spokojniej tam w defensywie.
<laughs> Pogoda też chyba lepsza od razu.
W ogóle, jak ci się podobają te żółte takie stadiony? Wiesz, o co mi chodzi?
Żółte?
Mhm. Żółta jest murawa jakby wtedy.
No kurde, to nie wiem.
Taki dziwny wygląd mają niektóre. Strasznie.
Mnie najbardziej wkurzają...
O!
Kółeczko? Śmierci. Mnie najbardziej wkurzają stadiony z cieniem, gdzie jest cień, to jest tragedia.
A to tam też nic nie widać, no.
No. Ojej.
Ej, ten Mendy mi przypomina Kantę trochę.
No to jest taki mały wariat. A Kante grałeś w tej Fifie?
Mhm, super mi się gra Kante.
Jak? No fajnie się gra Kante. Teraz właśnie on ma informa.
Tak, ta karta Ones to Watch będzie upgrade'owana. Czy już jest, nie?
No. A Ones to Watch jakiegoś trafiłeś?
Nie. A co ty, to u mnie to z trafianiem tych dobrych kart to jest tragedia.
No tak samo. Na Berahino grajcie.
O cholera. Jest! O, jest bramkarz!
Ja. Powiem ci, że <laughs> gdyby to był poprzedni mecz, poprzedni bramkarz, <laughs> to mogłoby być inaczej.
To byłoby 1-0.
<laughs> Ojej.
Dobrze, patrz, od tego on jest właśnie.
No. To już inna bajka. Idź tam, idź tam. Ło panie.
O, jest.
Jeszcze Mendy.
<laughs> Tak, <laughs> pierdek mały.
Mendy.
Aż przeprosił.
No nieźle. <laughs> 1-0.
Zobacz w ogóle, jaki on jest malutki, o tutaj.
No, no, no. On ma tam poniżej metra 70 chyba, co?
Taki, o tutaj biega właśnie sobie. Taki Kante właśnie, tak mi się skojarzyło od razu.
Halo, faul. Oj.
Czyściutko w piłkę. O nie, oddałem, dobra, oddałem, bo chciałem fair play, to się nie liczy. <laughs>
<laughs> Dobra, trzeba coś z rogu poczarować. No to <laughs> poczarowaliśmy.
Dobrze. United Magic. <laughs>
<laughs>
O, piękny trik. Brawo, Patryk, naprawdę. Idealnie rozrobiłem.
No tak trochę magicy dzisiaj grają.
To są te detale właśnie.
<laughs> Jak to Tomek mówi. O, jest.
Uuu, ale myślałem, że to obroni teraz, kurde.
Berarino. No tak dziwnie leciała, nie ta piłka?
Albo tak technicznie uderzyłeś? Technicznie to było?
Tak, tak, technicznie. O, tak.
Poklepał. Ładnie, ładnie.
Jest wyrównanie, są emocje. Tutaj. O.
Uuu.
Już myślałem, że na skrzydło i wrzutka na Mendiego będzie.
Nie. <laughs>
A teraz taki element zaskoczenia wprowadziłeś. <laughs>
A widzisz. Mendy. Tym razem nie wygrał.
O kurde.
Koniec pierwszej, 1-1, ale fajny meczyk.
No fajny, wyrównany.
Jeden celny strzał miałem, świetnie.
Fajny, wyrównany, więc jeszcze tutaj może się sporo dziać w drugiej połowie.
Ja tu muszę zmiany zrobić.
<clears throat> Kogo tam masz ciekawego?
A, zobaczysz zaraz.
<laughs> A, tak myślałem.
Taka niespodzianka.
O panie, Lukas.
<laughs>
O kurde. Oj, na tego Lukasa to też się nawyzywałem na jakimś meczu na FUT Champions. <laughs> Jak mi uciekł, to masakra była.
Dobrze wiedzieć.
A tak samo Musa mnie strasznie wkurza. Jezu, to taki Dumbia z dawnych lat.
Musa taki dum. A to mnie tak wkurza ten Aubameyang.
A, no ten też w ogóle, to też inna klasa.
Dobrze.
Berarino. No daj radę.
Aubameyang, ale najgorzej jeszcze jak na końcówkę ktoś go wpuszcza, nie? Ła, bramkarz, proszę, bo to jest ryzyko, jest.
O Boże, co to było?
Kurczę, ale widać różnicę <laughs> między tymi meczami.
No, całkiem inna gra jest teraz, nie? Tutaj fajny, wyrównany meczek, tak jak zawsze mieliśmy zresztą. A teraz?
Oj, to już jest koniec.
Jest, Berarino.
Jeden błąd, jeden błąd i od razu gol. A, ale go znalazłeś tam.
Dobrze, bez tego napastnika tak łatwo by nie było. On mi całą robotę teraz robi w tym meczu.
W ogóle Felipe Anderson niewidoczny trochę.
No faktycznie. Oj. Specjalnie tak powiedziałeś, żeby coś zrobił.
O, nie no. <laughs>
<laughs> I prawie asysta była. A tam w ogóle jakiś spalony?
Co tu było?
Właściwie nie wiem.
Ty, bo nie ogarnąłem, bo jak spalony to tam wyżej chyba.
No właśnie, no nie wiem. O, ale teraz kurde, wypuścił Mojżesz, dawaj. Jest.
To jest po meczu chyba, 3-1, ale zablokowali się obrońcy w ogóle.
No. Kwadrans do końca. No i tam przez dwóch, trzech, zobacz, tak przez trzech, nie?
Wpadłem jednak w drugiego.
Zagrał.
Mój błąd. No już to się może zemścić za chwilę, bo już ofensywnie gram to.
No ale bramkarz też tutaj dał radę <laughs> teraz względem poprzedniego meczu.
Nie, ale przeważasz w tym meczu, także... Oj! Mendy.
A byłem ciekawy, kogo trafiłeś właśnie, co tak mówiłeś za te...
No Lukas myślałem, że jest droższy, wiesz?
No, ja też myślałem, że więcej wart, jakbym trafił tego Lukasa.
A tu 3000?
No, malutko. O, teraz to ładnie. Ale <laughs> mój umiera. Ferrarinho. Aj.
Uła!
Mógł postawić kropkę nad i.
Nie było piątki, nie jest źle. Ale znowu tylko jedną strzeliłem. Chociaż patrz, w tamtym meczu miałem więcej sytuacji niż w tym, chyba tak mi się wydaje.
No, miałeś jakieś tam pręty tak samo przede wszystkim, nie?
Zostaw Mendiego.
Była poprzeczka. <laughs> Ej, kurde, jak walczy.
Popatrz, jak co pieprza, stary.
No, w końcu. <laughs>
Ja przetestowałbym sobie tego Mendiego na pełnym zgraniu, skoro on takie rzeczy robi bez zgrania.
No.
Jestem ciekaw właśnie.
No gdzie? W lidze francuskiej gdzieś tam gra, nie?
Chyba tak.
Ale nie wiem w jakim klubie nawet. Marsylia? Chociaż nie, chyba w Marsylii nie gra. A już nie wiem. Sprawdzimy to na pewno.
Wiesz, ludzie też często piszą, że jak masz... Jak jest niski środkowy pomocnik defensywny, to że nie opłaca się grać, ale właśnie on ma fajne odbiory wtedy.
No właśnie, no. Ja tak miałem, że grałem Maticiem i zmieniłem na Kantę i nie narzekam. Ten Kante naprawdę... Ty, o, teraz ja mam pręcika.
Uuu. <laughs>
<laughs> I ten Kante naprawdę daje radę i na razie... Oj. Ten Kante daje radę i raczej nie chcę go zmieniać.
Obronił. Mi Kante też się gra super i w ogóle mi to nie przeszkadza właśnie, że jest niższy.
No.
Tak samo jak ludzie narzekają na środkowych obrońców, że jak nie jest wysoki, to żeby nie grać, ale jak ma dobre odbiory, to przecież ile się traci z główek.
No, no. Jeszcze na początku przed tym patchem, jak te główki wchodziły z tych rożnych i tak dalej, to ci wysocy mieli większe znaczenie, bo tam dziwne rzeczy się działy podczas tych rożnych, nie?
No, no.
Wrzutka gol właściwie była. No a teraz to już trochę to straciło sens.
A tak jak mówiłem, przewaga po twojej stronie 15 strzałów, ja miałem 6 i ty 12 celnych, a ja 2 tylko.
O panie.
Znowu muszę quicksellować się.
<laughs> Trzeba quicksellować. <laughs> Dobra.
Dobra, dobra.
Dzięki wielkie za meczyk. Moim gościem oczywiście był Lachu. Link do jego kanału znajdziecie oczywiście w opisie. No i poprzedni meczyk, jeżeli też nie widzieliście, to koniecznie sprawdźcie to. Także dzięki za udział, panie Lachu.
Tak. <laughs> Dzięki wielkie, do następnego. Myślę, że coś jeszcze można pyknąć, także
Jasne. Trzymajcie się i na razie.
nie ma problemu. Piona.
Pose and Jason Derulo, yeah, so full of shit, call me Poppy Culo. I'm Heisenberg, my product is Puto. Hopping out of a tudo, you can smell the aroma. Type of chronic, wake a nigga up out of a coma. Such a work of art, I should live at the moment. All this liquor I'm pouring, a couple sips and I'm zoning. Yeah, niggas notice your highness. Name ringing, still buzzing like my phone on silent. It's F, the best to ever grip a microphone. Sip about a styrofoam, love me or leave me alone. Bitch! Love me or leave me alone.